Siemaneczko ekipa, witajcie wszyscy bardzo serdecznie w ten kolejny poranek. Ja sobie lecę do roboty, ale wczoraj wydarzyła się pewna historia, o której muszę Wam opowiedzieć. Ale jeszcze zanim to zobaczcie, co dzisiaj mnie spotkało na trasie do pracy, jak ludzie w Ameryce używają swoich samochodów jako jeżdżące śmietniki. Dosłownie. Nie chciało mi się bardziej więcej czasu poświęcać na to. Zobaczcie. Całe auto wypełnione śmieciami do tego stopnia, że kierowca siedział otulony śmieciami. Miał tylko taką dziurkę tutaj, o taką, że tylko mógł coś widzieć przez boku i taką samą jak w czołgu dziurkę na przednią szybę. Masakra. Zaczynajmy odcinek. Kilka dni, tygodni chyba temu nagrywałem live'a, robiłem z wami live'a, opowiadałem o moim marzeniu, jakim jest niewątpliwie Route 66. Miałem to inaczej, miałem tego nie mówić. <laughs> I że to miało być wyprawa samotna, motocyklem i tak dalej. No i wczoraj zbliżyłem się o kolejny duży krok do tego mojego zrealizowania marzenia, bo jak wiemy, życie jest jedno i marzenia trzeba spełniać. Otóż stałem się niewątpliwie posiadaczem motocykla marki takiej. Ale to nie jest byle jaki motocykl, bo nie byłbym sobą, jeśli byłbym kimś innym. Proszę bardzo. Tada! Więc taka bestia. Dzisiaj ją dopiero przywiozę. Wczoraj idąc do kąpieli o godzinie 8 wieczorem, tak, jakoś tak, do wanny, mówię, wpakuję się do wanny i tak dalej, żeby było odświeżyć się. Tu mamy tytuł. Nie będziemy tutaj danych osobowych pokazywać. Tytuł jest czyściutki, wszystko z nim w porządku. Natomiast, dobra, kontynuując mój monolog. Zobaczyłem na ogłoszeniu na Marketplace, że ktoś tam sprzedaje motocykl za niewielkie pieniądze. Powiem Wam później na temat tej kasy, ile za niego zapłaciłem. Umówiłem się z gościem, taki obłęd miał typ, najpierw dał jedną cenę, później zwiększył tą cenę, bo zobaczył, że straszny ruch jest i tak była cena dosyć niska, atrakcyjna. Motocykl odpala, natomiast nie jedzie. Problem jest w tym, że po odpaleniu Dodajesz lekko gazu i on się dławi, dusi i od razu gaśnie. Nie ma opcji nawet, żeby mu lekko zwiększyć obroty. Zakładam, że to są gaźniki. Jeśli mamy tutaj specjalistów od tego typu motocykli gaźnikowych, tam mamy 4 gaźniki na 4 cylindry, to dajcie znać. To jest taki motocykl turystyk z zacięciem sportowym, można tak powiedzieć, ponieważ ma 80 koni. Czyli to już takie jest, wiecie, vintage, retro. I takim motocyklem chciałem sobie przejechać przez drogę. I wiecie, no, ma tyle samo lat co ja. <laughs> Jesteśmy z tego samego rocznika znowu. Apel do Was, moi drodzy widzowie, kochani. Jeśli mamy w mojej tutaj środowisku gości, którzy zajmują się naprawami takich motocykli, którzy mogliby podpowiedzieć, co tam, jak tam, jak przygotować taki motocykl do długiej trasy, do samotnej wędrówki po pustyniach, stepach Ameryki, dajcie znać. Myślę, że gdzieś za jakieś 4-5 miesięcy ruszę. Myślę, że to będzie wrzesień chyba. Jestem o krok bliżej. Najpierw muszę przypuszczalnie wyczyścić te gaźniki. Mam dwa zdjęcia z tego motocykla, bo wczoraj o godzinie 10 byłem u typa w nocy. Zapłaciłem mu kasę, dostałem właśnie tytuł, papiery i tak dalej, ale motocykl odbiorę jutro, w sensie dzisiaj po pracy. Pojadę z sąsiadem, sąsiad ma przyczepę motocyklową, więc po prostu włożymy na przyczepę i w ten sposób pojedziemy z nim do mnie. I teraz, jeśli jest ktoś, kto się zajmuje, ma warsztat, tylko nie tam, że wiecie, no, tylko konkretne osoby, to dawajcie znać. Dawajcie znać, podjadę, zostawię motocykl, umówimy się na jakieś tam remonty. Uczciwie chcę zapłacić, nie tam, że kurna, wiecie, chcę, żeby wszystko było tak, jak się należy. Ewentualnie druga opcja, odpalam kamerę, nagrywam, uczymy się wszyscy razem, robimy z tego content z naprawy, z czyszczenia tych gaźników i co tam jeszcze wyjdzie z takiego serwisu. Zobaczymy, są takie dwie opcje. Ja ruszam jeszcze do pracy. Zobaczcie, check engine się nadal świeci w tym dziadu. Ja go usuwam. On w miarę równo pracuje, czasami łapie jakieś takie właśnie jakby coś, nie wiem, i sobie zawibruje, wtedy wyskakuje check engine, to mu przechodzi, pracuje później równo i znowu co jakiś czas takie ma nawroty.
Więc oto jeszcze raz Suzuki GS 850L w bardzo dobrym stanie. W takim stanie. Mam na razie dwa zdjęcia, więc wrzucam na szybko. Ten filmik się za chwilę ukaże. A dawajcie znać, co myślicie o tym całym projekcie, czy to w ogóle... No jestem szalony, więc pewnie zrealizuję go. No ale potrzebuję jakiejś tam pomocy od Was. <laughs> Trzymajcie się, siemaneczko.